Siemaneczko, ja jestem FluffyGaming kropka P L, a to jest y, kolejny odcinek, tym razem y, z Minecrafta. Y, I dzisiaj ogólnie jesteśmy w starej, opuszczonej gildii, y, którą prowadził CaesarQ. Zapraszam na jego kanał, ale coś się stało, ponieważ nie było mnie chyba trzy dni. Ała. Nie było mnie chyba trzy dni. Y, I trochę się tu pozmieniało, wam powiem, ponieważ chyba gildia była napadnięta. Y, I wszyscy się wynieśli, nic mi nie mówiąc. A więc po prostu wyniosłem się także z gildii. I ogólnie teraz będziemy szukać jakiegoś fajnego miejsca i ogólnie grać sobie tutaj. Tak, jak widać mam małe E Q, tak troszkę. Tak małe E Q troszkę, okej, spoko. Moment, może sobie trochę przybliżę mikrofon, bo coś słabo mówię, ale okej, powinno być lepiej. I potrzebuję żelaza, właśnie. Wywalę z kamienia trochę, po co? I na górze będziemy już sprzątać nasze, nasze E Q. I kurczę, nie mam enchantu, tyle wam powiem, a potrzeba mi bardzo tego enchantu, żeby sobie zrobić mieczyk na trzydziesty level. Słyszałem pioruny, S K K F tu będzie pewnie gdzieś. Dobra. I trzydziesty level już prawie jest. Ale okej, um, nie podam wam... O kurczę, pokazałem kordy, a to się wymarzę. Dobra, nie podam wam kordów tej gildii, ponieważ um, prawdopodobnie jeszcze do niej wrócimy. Mm-hmm. Ile ja tu mam zabić w ogóle? No, a tylko... Nie, bo to są punkty, a nie zabicia, dobra. I okej, ogólnie będziemy czegoś szukać. Jeszcze nie wiem w sumie czego, mm, ale pewnie znajdziemy miejsce chociaż trochę tej gildii, co tam robią dwie wiedźmy i dlaczego one nam nie idą. Idź, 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 idź. Dobra, spółku. Ta, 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 ta. O, lag, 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 lag. Ała, ała, ała. Nie! O, miksturka szybkości. To może się przydać. Ała. Ty, miksturki nie działają. <laughs> Dobra, patyki. Coś ciebie lotnie? Może coś fajnego? Nic. Okej. No i później będziemy enchantować oczywiście mieczem. Mm. I tak, mam drewno? Nie mam drewna w ogóle. A więc będziemy musieli po pierwsze napisać komendę cobblestone, żeby nam cobble nie wypadał. Już, bo mamy go wystarczająco. Nie no, zaraz zdedam, jak tak dalej będzie się to... Muszę zmniejszyć trochę czat. Moment, wkopiemy się w ziemię. Tak, i możesz razem ze mną pograć. E, napisz tylko do mnie w komentarzu.
Nie no, wysokość może być, tylko szerokość zmniejszyć. No niech będzie taka. Może to dziwnie wygląda, ale spoko. E, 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 tak. Nie będę tu e, e, awał wam. I teraz musimy wybudować jakiś prowizoryczny mega domek. Tak, wiem, że to będzie mega piękne, ale tu po prostu zrobimy skrzynkę i tutaj damy do niej rzeczy niepotrzebne. Dobra, to będzie platforma. Platforma wystarczy. I tylko wykopiemy sobie drewno na crafting table i na samą skrzynkę. Czy mam siekierki? Nie mam, kurczę. No nic, trudno. No nie, już do mnie jakiś łucznik sypie. A, strzela. Dobra, mm, prosił mnie ktoś na P W, żebym nie mówił, nie mówił sypie, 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 bo non stop. Tylko sypie, sypie i żelazo mi już w sumie nie jest teraz potrzebne. Jest, mam achievement y, zdobywanie drewna, jestem takim kozakiem, że ja po ilu tu już gram? Mm, dwóch tygodniach mam zdobywanie drewna. Nie, ja tak naprawdę po prostu zmieniałem ostatnią wersję. No i z tą sadzonką. Tutaj walniemy crafting. Yy, I tą skrzynkę. Ewentualnie możemy zrobić tu jakieś obramowanie takie mini. Okej. A nie, będą nam potrzebne patyki, kurcze. Nie, ja, ja go zabiję tego szkieleta zaraz. Jeszcze raz mnie trafi. Ty, nobie, unsub. Ale ma kość. Kość zawsze... Ech. W sumie żelazny miecz się zawsze może przydać. Mhm. I, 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 i. Przerobimy sobie na sztabki. Zrobimy sobie żelazną siekierę i pójdziemy narąbać drewno. Ja tutaj zrobię timelapsa pewnie. Więc widzimy się już po narąbaniu drewna. Więc widzimy się już po raz y, kolejny. Już jest granica sektora praktycznie za nami, jest Enderman też. Nie wiem, czy można wyjść za granicę?
Tak, jesteśmy poza granicą sektora, musimy szybko stąd uciekać, bo nas prawdopodobnie cofnie. A tego nie chcemy i... Nie no, dobra, wyszliśmy. Okej, no i teraz idziemy w dobrym kierunku. Yy, minus nam się zmniejsza, musimy iść tam, gdzie się minus będzie zwiększał. Czyli gdzieś tam. No to niech będzie tam, pójdziemy w tamtym kierunku. Jak najdalej oczywiście od spawna. Wiecie co, myślę, że zakopiemy się tutaj w ziemi. I będziemy zdobywać diaksy i ogólnie enchant, biblioteczki i tak dalej. Drewno już trochę nakopałem. Mam dobry kill off, fajny enchant wyszedł. Szczęście trzy, wydajność cztery. Wkopiemy się tutaj, ale byłby fail, jakbym tak wpadł do lawy. Dobra, kopam, kopam, kopiemy się dalej. Mm. Levele się wbijają. Ogólnie przydałoby się trochę więcej żelaza, bo musiałbym zrobić kowadło, żeby naprawić swój kill off. I na poziomie dwudziestym pierwszym, moment. Stone. Złoto, redstone, diamenty, od którego poziomu? Od poziomu dwudziestego pierwszego, czyli musimy być na poziomie dwudziestym pierwszym. Y dwadzieścia jeden, dobra. Mm. Dobra, no i tu się wkopiemy. Wow, wypadły mi aż trzy diaksy yy, z jednego bloka. I ogólnie zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Tak, krótki odcinek, wiem, wiem, ale no lepszy rys niż nic. Zrobimy dechy. O, już myślałem, że zrobiłem z wszystkich desek te mm, przyciski. Przydałoby się trochę patyków. No i weźmę połowę z tego. Dobra, niech będzie pięćdziesiąt trzy. I zrobimy sobie trochę pochodni, bo nie mamy. Dobra, powinno wystarczyć. Ogólnie serwer S K K F A jest już teraz non-premium. Mm, no, a więc możecie ze mną pograć. Zapraszam na Skype'a. Link do Skype'a będziecie mieli w opisie. Albo wbijać na T S a, bo na T S ie też często siedzę. Eee, <laughs> dobra, kopamy, kopamy, kopiemy. Teraz mi się kilof skończy, przydałoby się naprawdę... O! Jakiś cave, ale mniejszy. O niego. Tak, w ogóle mi się tego nie opłacało, szczerze mówiąc, zrobić, ale to będzie tylko nasza taka chwilowa grota, w której tylko mm, na chwilę wybuduję swoją mini bazę. Tutaj zrobię timelapsa i widzimy się już podczas budowania bazy.
Dobra, więc na ten odcinek to by było tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij kliknąć lajka i zasubskrybować mojego kanału, ale ja tylko zachęcam, a nie zmuszam, że tak powiem. A więc ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Materiał jest to pierwszy odcinek oczywiście z M C S K K F. Spodziewajcie się kolejnych odcinków. Ja się z Wami żegnam, cześć i na razie.